Cześć wszystkim!
Hejo!
Witamy Was w nowym odcinku na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj mamy pierwszy filmik z gry Yoshi's Crafted World. To jest gra, która niedawno wyszła na Nintendo Switch. Czekaj, chyba tu musimy wcisnąć A, żeby wystartować.
Bum.
Jak widzicie już tutaj po grafice, gra jest skierowana bardziej dla młodszych dzieci. Z tego z opakowania tutaj gdzieś z tyłu mamy, że obsługuje tryb multiplayer, także będziemy mogli sobie zagrać we dwójkę z Adamem. Nie wiem jak to będzie wyglądać.
Ale super.
Czekaj, czekaj. Chyba po prostu ty będziesz miał jednego Yoshiego, a ja będę miał drugiego w innym kolorze. Jakoś tak to wygląda.
A. Okej.
To czekaj, wygląda na to, że... Ja nie pamiętam, jak się nazywa, tylko ta czarownica. Na dole, razem z nią jest ten Bowser mini, czy Baby Bowser.
Tak.
Natomiast ta dziewczyna, to wiedźma właściwie.
Tak.
Pamiętasz nazwę?
Nie. Wow.
Okej, no to wygląda na to, że okradli nas z tych jakichś diamencików, z czegoś takiego. I co dalej? Aha, okej, i one pewnie się...
Diamenty gdzieś się ukryły.
Tak, w różne części świata gdzieś tam nam trafiły i pewnie trzeba będzie je odnaleźć. O, widzisz, serduszko jest tutaj. Nie serduszko, tylko to słoneczko jest jakieś takie smutne czy przymulone, <laughs> nie wiadomo.
Smutne.
Okej, to ja wezmę tego błękitnego. All set, tak jest, jup.
Idziemy.
Yoshi. Ustalone. Reszta Yoshi zostanie i będzie chronić Sun Dream Stone, tego kamienia.
Idziemy.
Sunshine Station. I teraz co?
A.
Odpalamy. Mamy Rail Yard Run. Okej, chyba tak.
I A.
Okej, tu generalnie sterowanie mniej więcej mamy obadane, bo graliśmy sobie wersję demo.
Bum.
Czekaj, czekaj. Aha, tutaj ja mogę ci wskoczyć na... Zaraz, zaraz, zaraz.
Tam.
Możemy normalnie połykać. Tu jakieś monety. Czekaj, tego na dole to trzeba strzelić tym, jajem.
Bum. Jest.
Jakieś punkty z tego są?
Nie.
Nie bardzo. Aha, ale tu możesz przejść, dobra.
Wow.
Czekaj, czekaj, bo jak zdobędziemy tamtego? Aha, wysoki skok jest.
Lecimy.
Jak się, słuchajcie, przyciska i przytrzyma ten skok, to taki Yoshi... O, patrz, we dwójkę możemy też.
O, jest.
Śmiesznie. To czekaj, ja się rozpędzę. Dobra. Natomiast, żeby tego gościa pokonać... A, w sumie to nie trzeba. Okej, temu można tutaj na barana. Bo tak w tej grze się pokonuje przeciwników. Wystarczy na nich wskoczyć na głowę i załatwieni.
Hops.
Wow, czekaj. Making an egg. Ok, czyli możemy zrobić jajko w momencie, kiedy schwytamy jednego z tych robaczków. Czekaj. Nie robaczków, tylko z tych przeciwników. Ja może tutaj się ustawię i będę łapać.
Bum.
Czekaj, bo ja widzę, połknąłem ciebie. To dobra, tobą rzucę. Okej, to mamy po jaj... Ty masz dwa jajka, ja mam jedno. To czekaj. Możesz tego, a ja strzelę tutaj na górę.
Masz? Strzelaj.
Uwaga. Jest.
Lecę.
O, szczerze, jest tu bonusik, ale nie mam go jak aktywować. Bez jaja.
No to mam. Ja. Hops.
O, to co to są?
Jej.
Punkty życia. Dobra. Dawaj, ja wezmę może te dwa jajka. Ajajaj.
Wow.
O, ja mogę wtedy ci zabrać jajka. W momencie, kiedy ciebie połknę.
O nie. A to rzuć w to.
Jasne.
A to tu było.
Okej, tutaj... Czekaj, czekaj, czy ja mogę jajkiem rzucić tak... Tam? Mogę. Super. I jeszcze tutaj też rzucę. Tam jest moneta, Adaś jakaś, czekaj.
Prezent.
To była dycha i w prezent tak samo. Czekaj, bo stałem na linii, to spróbuję teraz tu zrobić.
Wow. Ciebie.
O, też cała masa punktów. Dobra.
Tam i tam. I w tych. Okej.
Okej, wszystko mamy. Czekaj, chciałem to czerwone jajko zabrać.
Jeszcze ci
Bo nie mam czerwonego, ale to chyba...
tych dawaj.
Kogo?
Próbujemy zdjąć. Tych na dole.
A, tutaj. No to dawaj. Tobie wypadła czerwona moneta, to ona jest rzadsza. Okej, tutaj...
Strzelaj.
Chyba wystarczy strzelić. Czekaj, bo mnie uderzyłeś.
Sorry. Lecimy. Tym.
What? Aha, to był save, to był save. Okej, czekaj, musimy pamiętać, żeby siebie nie wciągać. Bo to jest trochę irytujące, jak... If you think you're going to find any gems, think again. In fact, you will never... Coś tam.
Wow!
Zaraz, co to będzie? Okej, bez działającego pociągu nie masz szans, dobra.
Lecimy. Na dole coś jest. Czekaj.
Gdzie? Tutaj?
No.
Okej, tam jest jedna część. Ja nie wiem, czy to wystarczy strzelić?
Tak.
A, wystarczyło, dobra.
Nie.
Wow. No, już schodzę ci z barana. Ja może zdobędę to. No i patrz, nie mogę trafić, to się rusza. Dobra, jest.
Jest.
A, ty tam poszedłeś w ten sposób. Czekaj, ja bym trochę nabił punktów. I tutaj jeszcze, czekaj, torami możemy przejść tam? Nie bardzo. Jej, ile punktów, ile punktów.
O, sorry. Oj.
<laughs> Ale wskakujemy co chwilę na siebie. Tutaj coś tak mruga. Dobra, mam.
I no nie mogę. Czekaj. Wow! O nie! Wow.
Czy dostał?
Jest.
Jest. Tu, tu, tu.
Boom.
A, to był most. Czekaj, żeby tam jeszcze wyżej. Nie most, tylko takie schodki.
Jest. Dawaj, idziemy.
Poczekaj, bo tu jeszcze widziałem, tutaj jest gościu z monetą. Prawdopodobnie z czerwoną. Ajaj, nie mam punktów. I nie ma możliwości, żeby... Czekaj, nie mam żadnego jaja.
O nie.
O. Czekaj, czekaj. A czym ty rzucasz? A, tą częścią, ale możesz ją z powrotem jak gdyby zabrać.
No nie mogę go strzelić.
To czekaj, to chodź, przejdźmy, żeby jakieś jajko zdobyć. Tutaj chyba były jajka, wiesz?
Zjedz tego.
Ale tutaj jest maszynka, tu jest maszynka, bo żebyśmy mieli po prostu więcej. Okej. Potrzebujesz tam? Zobacz.
Jest okej.
Dobra. To chodźmy jeszcze raz tutaj. Ja tylko wezmę ten punkt. No, czerwony, widzisz? One się tam pod koniec planszy zliczają. Aha, sorry.
What?
Dawaj, idź pierwszy.
Am.
I tutaj możemy... Tu jest parę rzeczy.
Am.
Poczekaj, bo tu jeszcze na pewno można się przejść, pewnie jakiś bonusik.
A.
Ole dostał. Z tej strony... O, jest serduszko. Zobacz, jest... Mamy 4 na 5. O, czyżby tu było serce? Ten. Nie, co ja gadam? Słonecznik to jest, a nie serce.
Dawaj, schodzimy.
Czy serduszko, okej.
Tu i widziałem na prawo coś podobnego. Nie tu, tylko chyba tu.
O. Czyże, no tych też trzeba, tych też. Tutaj gdzieś, że można było wejść?
Tu.
Nie, tam nie ma dróżki.
A nie, wydawało mi się.
Dobra.
Okej, lecimy.
I do pociągu.
Czekaj, X. A, w ten sposób mogę jej... O.
Jedziemy.
O, czekaj, chyba musisz wejść bardziej.
Okej.
Dobra. Pytanie, czy... Tu są goście na dole, no, a... Nie zdobyliśmy, było trzech ludków z trzema tymi monetami.
Ano.
To prawdopodobnie przynajmniej jedna z nich była z czerwoną, nie?
Mhm. Okej. Strzelamy do nich? Do krów i tych innych?
Czekaj. Serduszko, ten, słonecznik. Jest.
Jej!
A to nie jest słonecznik, tylko stokrotka. Co ja? Czemu, Adaś, nie poprawiasz mnie?
Nie wiedziałem dokładnie.
O, to koniec.
Tuturum.
Go.
Ping.
Patrz, trzech czerwonych tych monet nie zebraliśmy, które prawdopodobnie były z tamtymi trzema.
<laughs> Ludkami.
Dokładnie. Czyli następnym razem, jak będziemy grać, to możemy się tam cofnąć i to zdobyć. Dobra. Co teraz?
Następne.
W prawą stronę Sunshine Station, a to było też. Aha, to Sunshine Station to jest generalnie świat, natomiast... Zaraz, o co tu chodzi? Tu jeszcze dalej mamy? Poczekaj, to chyba powinniśmy odpalić, czy nie? Wsadź monetę i dostaniemy jakiś kostium. To czekaj.
Dawaj. Ok.
A możemy to wcisnąć. Jak to wygląda? 2 to 200 monet. No dobra, dawaj. Wsadźmy 200 monet. I możemy wylosować jakieś kostiumy, ale ja nie wiem, co one będą robić.
I co jest? Bum.
Mountain, czyli góra.
<laughs>
I trash bin, czyli no kosz na śmieci. A, czyli możemy sobie założyć taki kostium, ale jak dostaniemy obrażenia, to go stracimy. A, czy ja chcę... Ja chyba nie, ja sobie odpuszczę.
Ja bierze górę.
Dobra.
B.
If I only had smiley flower. Dobra, dawaj mu.
Bum. I co to będzie?
No to jest właśnie ten kwiatuszek. Jeden trzeba dać i on prawdopodobnie nam otworzy.
A. Przejście.
Chyba tak. Okej, to on coś mówi, że czuje się jak nowy. Pomóż mi otworzyć tą część. No dobra.
Okej. I co to będzie?
Phew, I feel so much better after that smiley flower. Dobra, czuję się znacznie lepiej. Jestem Finn, miłośnik kwiatów. Jakoś tak. How do you do? Okej. Ten Yoshi. Yoshi, is it? Co my tutaj robimy? To mu powiedział. Poszukujesz tych dżemów całych? <laughs> Jak kiwnął główką. Zobaczmy. O, tam gdzieś nam się pokazał ten niebieski. To jest pierwszy. Ile tych? 5 czy 6 ich było?
Tak.
Ta, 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 ta.
I odpalam.
Many fish in the sea. Wiele rybek w morzu. Mhm. I jest aż 8 tych do zebrania. To chyba w każdej planszy zresztą. 5 podstawowych, za dużo złotych monet, za... Czekaj, za co jeszcze? Za czerwone monety, za dużo złotych monet i jeszcze jest taka jedna kategoria na środku. Nie pamiętam za co.
Ja też. Do tyłu dawaj.
Poczekaj, czy ja mogę to wcisnąć? Aha, maksymalną liczbę żyć trzeba mieć. Czyli trzeba zebrać, bo teraz mamy 10 na 20, a maksymalnie jest 20, nie? Trzeba zdobyć, a co, myślisz, że tu na lewo coś będzie? Nie, nie ma przejścia. To jaki masz kostium śmieszny.
Wejdź na mnie.
W ten sposób. Wow. Czy żółwia wezmę? A, z żółwia nie mogę zrobić tego. Tsz, ale dostał.
Wow.
O, musisz uważać. Musisz podskoczyć i w dobrym momencie na to spaść albo to połknąć. To dawaj, szybciutko tu.
No nie.
To czekaj, to zaraz zjedzie. Jak muzyka się zmieniła.
A no, na wodną. Ops.
Ty jesteś mój. Ja nie jestem pewien, czy my tam możemy spaść na dół, to może nie ryzykujmy na razie. Dobra. A, czekaj, czekaj, tu jest takie uderzenie, właśnie.
Tu możesz walnąć.
Zaraz, zaraz. Tak o i ciach.
O, czerwona.
O, była ukryta czerwona. Pierwsza z 20. Zaraz, a to jak ma to działać? Bo tam widziałem na dole są... Wiesz co, tu chyba można zejść, Adaś.
Uuu.
Ciekawe, czy tam wcześniej też mogliśmy. O, tu jeszcze na lewo, czy nie? Nie.
Nie.
A czekaj, a jak ja to trafię z podskoku?
Strzał.
Nie, nie. Spróbuj.
Celuj.
No to musisz się posunąć stąd. Musisz odejść. Jeśli ty nie strzelasz, bo to trochę przeszkadza. Czekaj, tak o? Jest.
I tu.
Tu jakieś monety. A możesz się schować całkowicie.
Jaka góra.
Ty dawaj, zbieraj, bo ty tam miałeś mniej trochę. I teraz tak, na dole mamy tych ludków. Czy ja mogę jajkiem tak strzelić i odbić?
Oj, sorry.
Ajajaj, trzeba było powiedzieć. To czy ja to szybko złapię? Dobra, bo to się nam może przydać skorupka jeszcze. O...
Wow. Myślałem, że to zniszczy tą kulkę.
Nie, nie, nie. Ja myślę, że my tam musimy wskoczyć w ogóle na górę. Chodź tu. Nie, spadłem. No, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj.
Co to było?
A! Ej, pomóż.
Czekaj, bo nie wiem, jak to działa jeszcze. Tam coś było, żeby A. Chyba muszę cię złapać po prostu. O, i tutaj na dole Adaś mam tego. O, coś tu będzie? Jest jeszcze jedna czerwona moneta.
Wejdź na mnie.
To specjalnie nic nie da, bo ja wejdę, ale teraz ty tam utknąłeś.
Nie, idź na górę, to mnie teleportuje.
Aha, zamienia cię w jajo. A nie bardzo... A, wciśnij ty. To nie o to chodzi?
Nie mogę, to ty musisz.
Aha. No dobrze. Jesteśmy jeszcze dalej. Tak, tutaj mamy żółwia na dole, tutaj jest drugi. Co? Może tak o uderzę i po prostu to ich zniszczy wszystkich. Tylko musimy poskakiwać w dobrym momencie.
Wszystkich, no.
Aha. Ty, żółwiu, czekaj.
Am?
A chyba to tyle. Tu będzie zapis. To zaraz. Tu, tu. Czekaj, czekaj, tak te, jak one się nazywają? Te jajka dobrze by było przeoszczędzić trochę.
Wow!
Ty, nie wiem, czy widziałeś, jak uderzyłem. To nie tylko się zniszczył tak.
To strzeliło.
A czekaj, to o co tu chodzi? Aha, tak się otwiera. What?
Szybko na czas.
To jest chyba na czas, no. I w nagrodę... Bang. Super.
Tu.
Tutaj jakiś krabik, na dole znowu gościu. Czy ja mogę w to strzelić? Nie. Czekaj, bo nie wiem, czy w ciebie nie trafiłem przypadkiem.
Wow.
No dawaj, połykaj go. Aj.
Na dole coś jest. No co jest?
Ja cię, jak to podskakuje. Dobra.
Ja mu tam zrzucę, tamtego załatwię. Podskocz. Wow!
Ale tajemnicze.
Okej, tutaj ten wypluwa jajka, to możemy je pozbierać. Jeszcze wezmę z tego. Tutaj oczywiście przejście tu.
A.
Nie. A, bo my mamy moc, jak we dwójkę skaczemy, ja o tym zapomniałem.
Ej, wypluj mnie.
Tutaj nie ma. Dawaj, spróbuj tam to zdobyć. Też lipa. Może tu?
Nie? Lepiej nie idź.
Dobrze, dobrze. Zdobędziemy punkty. Czy tutaj coś jest? O, było. Szybko. A nie, to nie jest na czas. A może jest?
Tak było.
Tak mi się zdawało, nie? Że zaczęło znikać. Dobra, ale mamy to. Czekaj, czekaj, czekaj. Oj, jeszcze raz. Nie masz? To ja.
Nie mam.
W porządku. Natomiast tu... A, normalnie możemy.
Dobra, jajkami. Haj!
Ale zes.
Jej.
Jest. I co to? A, normalnie spadają. Ryzykować tam na dole? Weź, ja zejdę, a ty zostań. Aj. <laughs>
Lepiej nie.
Tutaj, słuchajcie, jeszcze w tej grze jest coś takiego, że jak się przejdzie dany poziom, to później można go włączyć, że gra się jak gdyby z drugiej strony, od tyłu, bo to widzicie, jest taka kartonowa grafika.
I od tyłu.
Czy ja może ci wskoczę na tego, na barana i może ty to razem z tobą jakoś zeskoczymy. Tu jest trochę.
I lecimy.
Jaka ryba.
Strzelaj.
Aha, bo ja muszę strzelać, tak?
I tu. Tam.
Okej, ja zeskakuję i teraz tak. Tutaj na dół. Czekaj, co my tu mamy, co my tu mamy?
Tam coś na górze.
A nie, spokojnie można zejść.
Wow.
Dawaj to. Tu są punkty, no i co dalej? Czekaj. Tutaj nie widać, nie widać. Może jakbyśmy się rozpędzili stąd?
Wyskocz.
Ale to musi być możliwe.
No jesteśmy.
Ja nie wiem, czy myśmy nie oszukali trochę całej tej gry. Czekaj, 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 czekaj.
A, tak.
A...
A.
Tutaj była droga, tu!
<laughs>
<laughs> Dobra. To jest punkt.
Nie, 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 najpierw tego. Jest. A czy możemy tego strzelić?
What?
Jeszcze raz? Ty, bo nie mam tego jajka tobą. Nie, nie, ten nie działa. Spróbuję.
I zabrałeś mi jajko.
I bardzo dobrze, to czekaj, to ja jeszcze raz spróbuję. Nie, nie działa, dobra.
Nie. A to co to?
Które?
Ten obrazek.
Który?
Na dole to.
Myślisz, że można w nią strzelić?
Nie.
Nie, nie, nie. A, tu był.
<laughs>
Jak się ukrył? Czekaj, a ja czy... Weź tego żółwia. O, o. O, czekaj, czekaj, bo może się przyda, wezmę.
Tu.
Super, o, jaka ryba. O, złapałem to w locie, czekaj i myślę, że tutaj na górę jak wejdę. A, tak jest. Tak, coś jeszcze. Poczekaj sekundkę. Dobra, mam. Tutaj tego gościa. Tutaj jeszcze jeden.
Ej, połknij mnie.
Wiesz co, mam pełną buzię, poczekaj. Dobra, mam.
A jak wyskoczyć?
A, poczekaj, bo na tamto chyba nie mogę. To ja ci tam wyrzucę.
O nie!
<laughs> To czekaj, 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 zaraz.
Szybko. Ratuj. O.
Jesteś? Dobra.
Jestem.
To ja razem z tobą, to teraz się rozpędź i leć. Jeszcze, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Wyskocz!
To łatwizna jest. Tylko trzeba pamiętać, że można w nieskończono, jak gdyby w nieskończoność wciskać ten... O, to że on tak nóżkami przebiera.
Mogę spaść i ja tak językiem.
Ojejku, co on tak szybko spadł? Czekaj, żeby tam to zdobyć, to możemy też...
Chciałem to zrobić.
Ale to można strzelić w to. Nie trzeba tam samobójstwa popełniać. Okej.
A, koniec akurat. Tu.
Yoshi. Many fish in the sea. A widzisz, jedno zostawiliśmy. Czyli za 100 dostajemy to. Żyć ile mieliśmy? Ty miałeś maksa, także zaliczyło. I monet 15 na 20. Okej, także możemy A.
Mamy 12.
12 tego.
I tu.
386. I teraz co? Od razu jest odblokowana jak gdyby kolejna plansza, tak?
Pirackie. Lecimy?
Jak się nazywa? Pirate Pier. Ja myślę, że to zrobimy w kolejnym odcinku. Także w tym odcinku, słuchajcie, to by było na tyle. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć więcej jak gdyby plansz z tej gry. Jak wam się podoba, czy wam się podoba, czy nie. Może spróbujemy, bo tutaj jest trochę Saigon w momencie, kiedy gramy we dwójkę.
Może wolelibyście zobaczyć jakiś odcinek, gdzie Adam sam gra na przykład, albo coś.
Jedynkę.
No i tyle. Także słuchajcie, jeśli wam się ten odcinek podobał, to zostawcie nam łapkę w górę, subskrypcję i co? Widzimy się z wami już niedługo. Hejka!
Narka. Na, na, na.